Miło mi powitać Państwa na wernisażu pokonkursowej wystawy fotografii Jelenia Góra i Jeleniogórzanie. Witam wśród nas prezydenta miasta Jeleniej Góry, pana Marka Obrębalskiego, który jak co roku obejmuje wystawę i konkurs patronatem. Wszyscy Państwo zapewne czekacie na y, ogłoszenie wyników i wręczenie nagród. Ja tylko powiem dla porządku, że konkurs odbywa się już po raz czternasty. Proszę Państwa, myślę, że nie będziemy przedłużać. Poproszę pana Tadeusza Biłozora, który jest prezesem Jeleniogórskiego Towarzystwa Fotograficznego i jednocześnie komisarzem wystawy, o odczytanie protokołu z posiedzenia jury, a pana prezydenta poprosimy o wręczenie nagród.
Protokół z posiedzenia czternastego konkursu fotograficznego Jelenia Góra i Jeleniogórzanie dwa tysiące dziesięć. Po obejrzeniu dwustu dwudziestu pięciu zdjęć trzydziestu siedmiu autorów jury ustaliło. Pierwsza nagroda za zestaw czterech zdjęć otrzymuje pan Paweł Zasada.
Zdobyłeś pierwszą nagrodę w czternastym konkursie fotograficznym Jelenia Góra i Jeleniogórzanie. Czy jest to twoja pierwsza w życiu nagroda?
Tak, no debiutuję, jeśli chodzi o tą nagrodę teraz. No, tym bardziej się cieszę, że jest to akurat y, nagroda tutaj w Jeleniej Górze. No to dobry początek. Chciałem spróbować swoich sił, porównać się z innymi fotografami, no i to miłe uczucie wygrać taki konkurs. To jest taki nieodłączny element, jeśli się chce zajmować na serio fotografią, to, to też trzeba cały czas jakby próbować swoich sił w takich konkursach. Ten zestaw czterech fotografii, tu jedna trochę jest dalej, to jest kompletny przypadek. Przechodziłem po prostu obok i postanowiłem spytać się, czy, czy, czy mogę tym dzieciakom zrobić parę zdjęć. Nie, przez, przez chwilę się nie zawahali, wszyscy ochoczo zgodzili się wziąć udział. No i obserwowałem ich z boku i, no i się udało.
Studiujesz fotografię?
Tak, tak, tak. Studiuję we Wrocławiu na takiej prywatnej uczelni, także wiążę poważne zamiary z tą profesją. Wzorców szukam w historii fotografii, więc przede wszystkim czeska szkoła i takie osoby jak Indy Streit, czy też Cartier-Bresson, gdzie tutaj chociażby ta seria, no, nawiązanie do idei decydującego momentu, także przede wszystkim nazwiska, style. No i oczywiście no, rzeczywistość też podsuwa pewne, pewne sytuacje, które, które trzeba zobaczyć i I fajnie, jak się uda to dobrze sfotografować, tak aby zdjęcie miało odpowiedni ładunek. Interesuje mnie przede wszystkim dokument. Zresztą ten cały zestaw, właśnie wracając jeszcze do, do tej fotografii, to, to jest taka dokumentalna bardziej i chciałbym zajmować się prasową fotografią.
Drugą nagrodę otrzymuje pan Arkadiusz Biesiacki. Jest to w pewnym sensie novum, bo to są zdjęcia, powiedzmy, na rentgenie zrobione i troszeczkę inaczej, inną techniką, dlatego jury bardzo wysoko tą pracę oceniało. Trzecia nagroda otrzymuje pan Wojciech Bykowski.
Nami młodzież.
Nagrodę młodzieżową otrzymuje Filip Wieczorek.
Zdobyłeś nagrodę młodzieżową w konkursie Jelenia Góra i Jeleniogórzanie. Czy był to twój pierwszy raz w tym konkursie?
Tak, to był pierwszy raz w tym konkursie.
Jak długo zajmujesz się fotografią?
Już wcześniej brałem udział w jakichś konkursach tutaj w Jeleniej Górze, poza Jelenią Górą i tak dalej, a jak zajmuję się fotografią, chodzę do szkoły, do technikum w rzemiosłach. Tam się uczę tego, ale już robię zdjęcia dłużej, zaczęło się to wcześniej. Interesuje mnie wszystko, ale najbardziej właśnie to są ludzie, reportaż. Ja tych zdjęć nie robię specjalnie pod konkurs, jeżeli coś się zdarza, to wybieram już z tego, co mam.
A zamierzasz w przyszłości zajmować się fotografią? Czy to raczej taka pasja?
No myślę o tym, ale chyba bardziej w film chcę pójść.
Pan Marek Wasilewski. Następne wyróżnienie pan Ryszard Literacki. Gratuluję, kolego. Wśród wyróżnionych jedna z naszych pań, Maria Rzepecka. Jedno z ostatnich wyróżnień pan Robert Witakowski.
Gratuluję.
Też nie po raz pierwszy laureat naszego konkursu.
Szanowni Państwo, ja jestem naprawdę wielce rad z tego powodu, że ponad dwieście prac zostało zaprezentowanych w tym konkursie Jelenia Góra i Jeleniogórzanie. To znak, że Jelenia Góra jest takim miejscem, które odpowiada na pasję fotografików, Jest miejscem, w których fotograficy mogą się realizować. Gratuluję Jeleniogórskiemu Towarzystwu Fotograficznemu, gratuluję także Osiedlowemu Domu Kultury, gratuluję wszystkim laureatom, gratuluję także wszystkim uczestnikom, no i gratuluję także jurorom, bo praca jurorów przy tak znakomitych dziełach jest pracą wyjątkowo trudną.
Dziękuję w imieniu jurorów, którzy nie mogli dzisiaj dotrzeć, za miłe słowa. Państwu serdecznie dziękujemy w imieniu Towarzystwa Jeleniogórskiego Towarzystwa Fotograficznego za tak liczny udział w kolejnej edycji konkursu. Cóż powiedzieć, no obrady były dość burzliwe, jak Państwo zdają sobie sprawę, zdjęć dwieście pięćdziesiąt fotografii, wybrać te najlepsze, no wi- wiadomo, że zawsze muszą być jakieś zgrzyty, niedomówienia. Ktoś na pewno nie będzie zadowolony z takiego, a nie innego werdyktu, no ale jak w naszym kraju wszędzie, tak i wśród jurorów zadziałała demokracja, no i te zdjęcia zostały właśnie takie wybrane jako y, najlepsze. Każdy konkurs jest tą loterią, gdzie y, subiektywne spojrzenie jurorów bardzo często może skrzywdzić obiektywne spojrzenie fotografującego. No taka jest uroda każdego konkursu. Taka była również uroda tego konkursu. Reasumując, naprawdę wszystkie zdjęcia były bardzo ciekawe, tym bardziej, że jest to konkurs otwarty, to jest konkurs dla każdego fotografującego. To nie jest konkurs dla elity. I każdy może tutaj wysłać zdjęcie, pokazać tą kronikę jeleniogórską, bo jak tak spojrzymy po tych fotografiach, to zauważamy wydarzenia, które się w naszym mieście działy przez ten rok. Rozmaite znane nam sceny, ludzi ulicy, no, są one przebogate te zdjęcia. Gdzieś yy, urok ich jest yy, naprawdę bardzo ciekawy i polecam obejrzenie wystawy, dziękując Państwu za uwagę. Wszystkiego dobrego.
Panie prezydencie, to już czternasty konkurs fotograficzny Jelenia Góra i Jeleniogórzanie. Jest pan na pewno wiernym kibicem tego konkursu. A czy sam pan fotografuje?
Tak, fotografuję, ale najczęściej w gronie rodziny, takie rodzinne ujęcia. W czasie wakacji to także i piękno krajobrazu, w którym, w którym, w którym przebywam. Natomiast zawsze wystawa pokonkursowa Jelenia Góra i Jeleniogórzanie przynosi pewne artystyczne emocje. Artyści fotograficy I po części profesjonaliści, a po części amatorzy prezentują różne ujęcia. Prezentują twarze, smutki, różne emocje. Prezentują także blaski i cienie jeleniogórskiej architektury. Prezentują również piękno jeleniogórskiego krajobrazu. Sama wystawa jest swoistego rodzaju reklamą, reklamą takiej otwartości Jeleniogórzan i piękna całe, całego miasta. Dlatego też każdego roku obejmuje patronatem tę wystawę, cały konkurs. Stąd też jest to świetna okazja do promocji naszego miasta.